Cześć, witajcie na kolejnej lekcji. Dzisiaj zajmujemy się akordami zawieszonymi, septymowymi oraz zmniejszonym i zwiększonym. Zapraszam więc do oglądania. Często podczas grania przede wszystkim keyboardziści z tego korzystają, ewentualnie osoby, które właśnie korzystają z opracowań skierowanych dla keyboardzistów. Możecie spotkać oprócz zwykłych oznaczeń takich jak na przykład C, G, D, możecie zobaczyć symbole takie jak na przykład C7, G7 albo na przykład D sus2 i co to tak naprawdę oznacza i w ogóle do czego to jest potrzebne. Więc potrzebne jest to po to, aby troszkę urozmaicić tą zwykłą, mogłoby się wydawać, harmonię, którą mamy w normalnym utworze. Czyli na przykład C7 to jest akord septymowy i tutaj na co warto zwrócić uwagę, akord z reguły na przykład, jeżeli myślimy o akordzie, to myślimy o trójdźwięku, czyli na przykład akord C-dur, no to mamy C, E, G, natomiast akord septymowy jest czterodźwiękiem, czyli składa się z czterech składników, z czterech dźwięków. Ale to na spokojnie powiemy sobie od razu o tym na przykładach i zajmiemy się właśnie, tak jak mówiłem na samym wstępie, zajmujemy się akordami septymowymi, ponieważ z nimi najczęściej się będziecie spotykać z tych wszystkich tutaj wymienionych. Oraz później powiemy sobie o akordach również zawieszonych, sus2, sus4 oraz akordach, które są na przykład właśnie zmniejszone i zwiększone. Ale na spokojnie, brzmi to tylko strasznie, ale zobaczycie zaraz na przykładzie, że właściwie nie ma się czego bać. Tak więc zapraszam do komputera i wytłumaczymy sobie to na konkretnych nutkach. Pięciolinię mamy tutaj zwykłą, metrum 4/4, chociaż to nie ma większego znaczenia, klucz wiolinowy. I jak weźmiemy sobie, włączymy zapisywanie, włączamy sobie całe nuty, to zapiszemy sobie na samym początku akord C-dur. Jak pamiętamy, akordy budujemy tercjowo. W tym przypadku mamy teraz trójdźwięk C-dur. Jeżeli byśmy sobie z tego chcieli zrobić czterodźwięk, to ponownie dokładamy sobie tutaj tercję. Tylko w tym wypadku mamy teraz, jeżeli sobie popatrzymy od pierwszego składnika C, teraz do tego H, mamy tutaj septymę wielką. Natomiast jeżeli myślimy o typowym takim czterodźwięku, czyli akordzie po prostu septymowym, no to ten ostatni składnik musi być tutaj obniżony, czyli na przykład pomiędzy G i w tym wypadku B mamy tercję małą i w ten sposób właśnie budujemy akordy septymowe, takie zwykłe, czyste akordy septymowe, czyli jeżeli mamy C, E mamy tercję wielką, E, G mamy tercję małą i G, B mamy tercję małą. Posłuchajmy sobie, jak to brzmi. Tak? Myślę, że zauważycie, że coś tutaj jakby tak delikatnie się gryzie i właśnie o to chodzi, że tutaj ten składnik B Właśnie ma takie właśnie zadanie, żeby to się lekko gryzło, żeby wprowadzić taki lekki dysonans tutaj do tego akordu, ponieważ one się później, na przykład akordy właśnie septymowe rozwiązują się później najczęściej na tonikę. Oczywiście, jeżeli chcecie sobie więcej na ten temat poczytać, no to dominanta septymowa, która rozwiązuje się na tonikę, są to bardzo proste sprawy. W tym wypadku na przykład, no to właśnie rozwiązywałoby się już tam, pomijając kwestię poprawności, ale tutaj po prostu rozwiązywałoby się to na tonikę tutaj w ten sposób. Oczywiście składniki inaczej by się tutaj rozwiązały, bo to już są dokładnie ruchy sekundowe, ale żeby w ogóle usłyszeć, na jakiej zasadzie to działa, no to posłuchamy sobie, właściwie tutaj dam tak. To posłuchajcie, w jaki sposób to brzmi. Tak? Czyli to napięcie właśnie, które jest to B, które dąży tak do góry, to ono po prostu może osiąść właśnie rozwiązując się na F-dur. Ewentualnie po prostu, jeżeli byśmy sobie nawet przenieśli tutaj ten składnik, no to posłuchajcie jeszcze raz. Tak? Czyli to napięcie jest w taki sposób rozwiązane. Oczywiście, tak jak mówię, to nie jest typowy sposób rozwiązywania tych czterodźwięków na trójdźwięki, ponieważ tym będziemy się zajmować w ogóle na osobnej lekcji, jeżeli w ogóle będziecie tym zainteresowani, bo to już jest troszkę bardziej zaawansowane niż takie zwykłe rozpisywanie. To jest w ogóle dodane w tym momencie jako taka ciekawostka, żebyście po prostu wiedzieli, skąd to się bierze, po co to w ogóle jest i co to dla nas oznacza. Ale jeżeli sobie chcemy w ten sposób popatrzeć, no to C, E, G, B to jest akord C7, czyli jeżeli sobie weźmiemy tutaj, poszukamy tekst, weźmiemy sobie tekst prosty, to możemy sobie tutaj zapisać właśnie na zasadzie, że jest to C7 duże C, ponieważ jest to akord durowy i siódemka również obok. I jeżeli przechodzimy sobie dalej, no to możemy oczywiście sobie również jeszcze zbudować akord molowy też. Budujemy sobie na razie w ten sposób, tylko tutaj obniżamy sobie S i obniżamy sobie tutaj do B. I teraz jak to brzmi? Tak średnio można byłoby powiedzieć, ponieważ tutaj mamy akord również septymowy, który jest trójdźwiękiem molowym, czyli C mol 7. I też możemy sobie to oznaczyć. Możemy sobie na przykład właśnie za pomocą małej literki i dać tutaj symbol siódemki. I oczywiście, jak widzicie, mamy tutaj C, E, G, B, jest to C7, czyli jest to czterodźwięk septymowy, akord septymowy i tutaj mamy C, S, G, B, czyli mamy również C7, C małe 7. Na to warto zwrócić uwagę, ponieważ C duże dur, C małe to jest mol. I mamy C mol 7. I teraz jeszcze, bo to tak naprawdę to nie jest wszystko, bo chociaż z tymi najczęściej się spotykacie. Jeżeli będzie siódemka, to najczęściej będzie w ten sposób. Ale można jeszcze się spotkać z czymś takim właśnie, jak na przykład właśnie C, E, G, po prostu C, E, G, H, co też w ogóle brzmi w ten sposób.
Tak bardzo specyficznie również. I jest to coś takiego jak też również C7, ale jest to C7, oj, poleciało mi, C7, czemu mi ten shift coś tutaj nie chce współpracować? C7+, czyli oznacza to po prostu nam to, że jest to akord durowy, C-dur durowy, który ma septymę wielką. I polega to po prostu na tym, że pomiędzy tym pierwszym składnikiem, a ostatnim w tym wypadku, czyli jak mamy 1, 3, 5, 7, no to tutaj mamy septymę wielką. Pomiędzy C a H mamy septymę wielką. Oczywiście identyczna sytuacja, jeżeli byśmy chcieli zrobić C tutaj C-molowy, jeżeli byśmy sobie obniżyli tutaj S, no to mamy ponownie sytuację taką, że mamy po prostu tutaj C małe, to możemy sobie nawet chyba skopiować to po prostu, dać sobie tutaj ciach i tu sobie damy C małe. I w ten sposób mamy C-moll septymowy, tutaj septymą po prostu wielką. Czyli w ten sposób, jak widzicie, mamy rozpisane wszystkie takie warianty naszego akordu C7. Oczywiście najczęściej będziecie się spotykać w ogóle właśnie tutaj z symbolem na takiej zasadzie, czyli będzie duży symbol jakiegoś akordu i do tego będzie siódemka. I będzie to oznaczać po prostu to, że dokładamy czwarty składnik tego trójdźwięku, który będzie po prostu tutaj tercją małą, kolejną, czyli w przypadku durowych, bo z takimi najczęściej się naprawdę będziecie spotykać, będzie od samego dołu tercja wielka, tercja mała, tercja mała. Czyli jeżeli byśmy sobie chcieli na przykład teraz wszystko zaznaczyć i teraz sobie weźmiemy, ponieważ te siódemki wielkie, septymy wielkie to były bardziej też jako forma ciekawostki tutaj podana. Jeżeli byśmy chcieli na przykład akord G-dur, G7, ponieważ z takimi najczęściej się będziecie właśnie spotykać, no to będzie G, H, D, normalny G-dur i tu dochodzi nam normalnie dźwięk F, czyli pomiędzy od D do F mamy tercję małą. I dzięki temu już wiemy, jak to wygląda. Może włączymy sobie w ogóle jeszcze tutaj widok, ślepy jestem, klawiatura fortepianu. Jeżeli sobie zaznaczymy tutaj, to widzimy na klawiaturce, że mamy G, H, D, F. Tak to wygląda. I tutaj mamy coś takiego jak G7. Zaznaczamy sobie, zapisujemy sobie G7, jeżeli chcemy usłyszeć, jak brzmi. I oczywiście G7 rozwiązywałby się tutaj na tonikę, czyli byłby to akord C-dur. Oczywiście nie wgłębiamy się to w jakim przewrocie i tak dalej, po prostu G7 rozwiązuje się na C-dur. Dalej idziemy sobie na przykład, chcemy akord D-dur, sobie tutaj robimy.
Tak, mamy D, Fis, A i chcemy sobie tutaj dodać właśnie ten czwarty składnik, chciałem powiedzieć siódmy, chcemy dodać septymę, czyli po prostu robimy sobie A i C, ponieważ tutaj mamy od A do C, mamy, zresztą jak tutaj widać na tym przykładzie, mamy tercję małą, czyli posłuchamy sobie, tutaj jeszcze podpiszemy może, żeby tutaj ktoś się nie pomylił, że to jest kolejny od G i posłuchajmy sobie najpierw, jak brzmi G7 i jak brzmi D7. Tak dość specyficznie, ale myślę, że to mamy już omówione, wiecie, o co chodzi, czyli zazwyczaj po prostu będzie to duże G, na przykład duże D, duże C czy cokolwiek. Będzie to najczęściej, moim zdaniem przynajmniej, akord durowy z dodaną po prostu siódemką. Czyli wtedy dokładamy czwarty składnik, który jest po prostu tercją małą od ostatniego, od tej kwinty tutaj, od czego trzeciego składnika górnego. Oczywiście jeżeli będziemy mieli przewrót trójdźwięku, no to wtedy ten siódmy składnik, ta septyma będzie w innym miejscu. Jeżeli mówimy o pozycji zasadniczej, będzie to po prostu czwarty tutaj składnik. Ale przewrotami nie będziemy się tutaj zajmować. Przewroty akordu septymowego to już jest troszkę bardziej zaawansowana kwestia. Aczkolwiek nadal chodzi o to po prostu, że przerzucamy najniższy składnik do góry, więc o oktawę, więc to nie jest nic takiego strasznego, nic trudnego, więc każdy z Was może sobie na spokojnie to we własnym zaciszu domu po prostu to przepracować, albo właśnie poszukać sobie, wpisując właśnie w YouTube przewroty akordu septymowego i w ten sposób możecie sobie zobaczyć, w jaki sposób się to tam jeszcze dzieje. Mówiłem Wam jeszcze o czymś takim jak akordy zawieszone, czyli tak zwane nasze susy. I co to w ogóle jest? Polega to na tym, że zamiast tercji, która jest w trójdźwięku, będzie albo sekunda, albo kwarta. Wiem, że na razie brzmi to dziwnie, ale już sobie zaraz zobaczymy. Jeżeli mamy akord C-dur, tak jak tutaj widzicie, mamy zwykły akord C-dur, to jeżeli sobie weźmiemy na przykład tą tercję, jeżeli ją sobie wykasujemy, to mamy CG. Generalnie jeżeli by chodziło o coś takiego, no to kwinty to są tak zwane power chordy. To często gitarzyści mogą grać właśnie na power chordach, czyli takie mocniejsze brzmienie, no bo to samo z siebie brzmi tak. Jeżeli mielibyśmy inne tutaj jeszcze akordy, no to fajnie by to brzmiało, jak właśnie tak, tak wiecie, taki rock, no nie? Ale dobra, nie będziemy się zagłębiać, przechodzimy sobie dalej. Jeżeli weźmiemy sobie na przykład, rozpiszemy kilka takich opcji i jeżeli teraz na przykład sobie dodamy w drugim przypadku, jeżeli dodamy sobie na przykład właśnie tak jak mówiłem sekundę, czyli będziemy mieli C sus2, zaraz sobie to zresztą może dopiszemy, żeby wszyscy wiedzieli, co tutaj mamy. Duże C, sus2, czyli to nam oznacza, że mamy tutaj zamiast trójki mamy tutaj oczywiście dwójkę, czyli zamiast tercji, która jest tutaj składnikiem tego trójdźwięku, mamy dwójkę, czyli mamy sekundę. Czyli oznacza to nam nic innego, jak po prostu dochodzi nam tutaj D. Czyli w tym wypadku, jak widzicie, jeżeli sobie weźmiemy, spojrzymy tutaj na klawiaturę, to mamy coś takiego, że tutaj mamy sekundę wielką i następnie tutaj nie mamy tercji, tylko mamy tutaj kwartę. I dzięki temu mamy otrzymany tutaj akord trójdźwięk C sus2, czyli zamiast tercji mamy sekundę, czyli tutaj to E zmienia nam się na D. Natomiast jeżeli byśmy chcieli sobie tutaj zrobić coś takiego, co również się możemy spotkać z czymś takim, albo będzie samo C sus, albo C sus4, tu sobie akurat dodamy tutaj z symbolem czwórka, żebyśmy wiedzieli, o co tutaj chodzi, skąd to 4. I tutaj, jeżeli chodzi o C4, no to po prostu mamy tutaj kwartę, ponieważ kwarta CF, kwarta czysta i tutaj mamy FG, ponieważ tutaj mamy sekundę wielką, jeżeli chodzi o to. Jeżeli widzimy na podświetleniu tutaj klawiatury, mamy kwarta i tutaj już jest sekunda wielka. Czyli tu mieliśmy sekundę wielką, kwartę, tutaj mamy kwartę, sekundę wielką, czyli mamy C sus2, C sus albo C sus4 i następnie możemy sobie tutaj nawet dodać jeszcze zwykłe C, jeżeli byśmy chcieli. Myślę, że nie trzeba tego podpisywać. I teraz posłuchajmy sobie, jak to brzmi. Myślę, że brzmi to fajnie. I teraz mógłby ktoś spytać, ale po co to nam, co to nam daje? Generalnie możecie się spotkać z czymś takim do opracowań właśnie jakichś tam po prostu utworów, które gdzieś tam gracie na przykład właśnie na keyboardzie czy na jakimś tam innym swoim instrumencie, albo na przykład ja je stosowałem tego typu rzeczy, jak grałem na organach. Czyli na przykład jeżeli kończyłem sobie jakąś pieśń, no to grałem sobie na takiej zasadzie i później tu sobie przechodziłem już na coś takiego właśnie, czyli robiłem pam, pam, pam i wchodził mi wtedy tutaj ten główny trójdźwięk z toniki. Posłuchajmy sobie, jak to brzmi. Oczywiście wiadomo, że to było wolniej, ale na zakończenie właśnie coś takiego możemy sobie zagrać. Pam, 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 delikatnie zwalniając, możemy sobie w ten sposób zakończyć jakiś utwór, zakończyć pieśń kościelną, czy cokolwiek sobie tam gramy. Tak więc w ten sposób w praktyce możemy wykorzystać właśnie te akordy susowe zawieszone. Jeszcze nam zostało coś takiego, co nazywa się akordami zmniejszonymi, akordami zwiększonymi. I tutaj chcę Wam powiedzieć, że nie za często się będziecie z nimi spotykać, ponieważ w jakichś takich opracowaniach typowo na keyboard czy na cokolwiek tego typu, no to nieczęsto się będziecie rzeczywiście z tym spotykać. Tak naprawdę ja podczas grania to rzadko kiedy się spotykałem, Ale może coś takiego być, że rzeczywiście gdzieś tam się spotkacie albo będziecie chcieli sobie coś urozmaicić. I to możecie wykorzystać właśnie na przykład do jakiegoś tam urozmaicenia. Jeżeli chcecie na przykład przejść z jednego akordu do drugiego, no to wtedy możecie właśnie przejść z normalnego właśnie przez zmniejszony i wtedy przechodzicie do innego tutaj akordu. Ale to oczywiście jest już troszkę bardziej zaawansowane, chcę Wam tylko pokazać, na czym to polega, żebyście wiedzieli w ogóle, o co tutaj chodzi. Więc jeżeli mielibyśmy normalny trójdźwięk, damy sobie na to tutaj durowy. I w sumie możemy sobie zrobić dwa, żebyśmy wiedzieli, o co tutaj w ogóle chodzi. Więc na początku tak, mamy akord durowy C, E, G. I teraz na przykład powiedzmy z racji, że tutaj mamy tercję wielką, no to tutaj jak mieliśmy tercję małą w zwykłym durowym, to żeby mieć akord zwiększony, trzeba mieć po prostu dwie tercje wielkie. Czyli mamy CE tercja wielka i E, G byłaby tercja mała, więc dokładamy sobie tutaj jeszcze półton i mamy dzięki temu C, E, GIS, ponieważ E, GIS to jest dopiero tercja wielka. Dzięki temu mamy akord zwiększony tutaj, czyli możemy sobie tutaj włączyć, żeby posłuchać, dur i zwiększony. I później możemy na przykład przez to, że to GIS na przykład ciąży nam jakby do góry, że nam ciągnie, to możemy sobie na przykład dzięki temu przejść później do na przykład F-dura. I to tak całkiem fajnie brzmi wtedy, jeżeli sobie zobaczymy. Tak? Czyli jest to jeden ze sposobów właśnie wykorzystania tych akordów właśnie zwiększonych. Chociaż wiadomo, że w kwestii harmonii i tak dalej to jest bardziej skomplikowana rzecz, ale my tutaj korzystamy z takiej praktycznej po prostu wiedzy, z takiego zastosowania praktycznego. Więc pokazuję Wam, w jaki sposób możemy tutaj to wykorzystać. Czyli z C-dura możemy przez zwiększony C-dur przejść sobie w tym przypadku na przykład do F-dura, ponieważ tak nam tutaj pasuje, że to G przechodzi nam GIS i A. I w ten sposób fajnie to brzmi, coś ciekawego tam się dzieje, zamiast zwykłego przejścia z C-dur do F-dur. Ok, ale jeżeli mieliśmy na przykład coś takiego jak trójdźwięk molowy, no to możemy sobie na przykład tutaj zbudować obok durowy, ponieważ, znaczy molowy również, ponieważ chcemy tutaj przejść sobie do zmniejszonego i jak pamiętacie, w molowym mieliśmy tercję małą tutaj najpierw i tercję wielką. Natomiast w trójdźwięku zmniejszonym mamy po prostu coś takiego, że mamy dwie tercje małe, więc jeżeli tutaj byśmy chcieli sobie zmniejszyć, no to musimy mieć po prostu ges w tym wypadku. Mamy raz, dwa, trzy tutaj od S, raz, dwa, trzy. Trzy półtony, trzy półtony do ges. I teraz uczulam Was, że jeżeli zapisujemy, to nie możemy powiedzieć na przykład, że jest to C, D z krzyżykiem, no to przecież to jest S, prawda? No i F z krzyżykiem przecież to jest ges. Na Znaczy teoretycznie na klawiaturze nie jest to, znaczy jest to ten sam dźwięk, co tutaj, ponieważ wiadomo, że dis i es to jest to samo i fis i ges to jest to samo, ale w zapisie tak nie możemy zrobić, ponieważ te trójdźwięki budowane są tercjowo, czyli pomiędzy C a E tutaj musi być tercja i E a G musi być po prostu tercja, czy w tym wypadku S, później Ges również musi być zachowana tercja, ponieważ jakbyśmy przeszli na przykład kombinowali tutaj z disem, no to jak zauważycie, pomiędzy C a tutaj D dis, no to nie ma tercji. Teoretycznie mogłaby być zmniejszona, chociaż nie. Mamy 1, 2, czyli po prostu mamy tutaj sekundę. Pomiędzy C a D mamy sekundę. Natomiast między D a G nie mamy już tutaj tercji, tylko mamy kwartę, ponieważ mamy D raz, 2, 3, 4, tak? Już pomijając tam disy, gesy i tak dalej. Czyli jeżeli pamiętacie, trójdźwięki zawsze budujemy tercjowo, czyli w tym wypadku musi być po prostu S, C, S, Ges. I w tym odcinku właściwie to będzie na tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach na dole. Sekcja komentarzy jest dla Was. Przypominam Wam również o Patronite, na którym po prostu możecie wspierać moją działalność. I dodatkowo chciałbym serdecznie podziękować patronom, którzy nadal mnie wspierają, którzy przedłużyli również tutaj wspieranie na kolejny miesiąc, ponieważ naprawdę dużo to dla mnie znaczy. Więc jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną i mnie tutaj wspieracie. Proszę także o subskrybowanie kanału, ocenianie tych filmów, komentowanie. Tak naprawdę jakikolwiek komentarz zwiększa widoczność tutaj tych filmów i dzięki temu mogę po prostu jakby zdobywać kolejnych subskrybentów, kolejne osoby, które oglądają po prostu te materiały i dzięki temu kształcimy się wszyscy dalej, idziemy cały czas dalej wszyscy do przodu. Dzięki temu, że właśnie gramy za pomocą teorii, będziemy to wykorzystywać w praktyce, będziemy grali po prostu świadomie, tak jak zresztą brzmi ten tutaj, ten kurs, że tak powiem, ten mini kurs tutaj, który dla Was nagrywam. Więc dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnej lekcji, do zobaczenia, hej!